Cześć wszyscy moi subskrybenci. Jestem Timur, a to jest Babas. Witamy na kanale Humoru Intelektualnego. Bardzo niepoważnie, ale intelektualnie. Jedziemy? Jesteście gotowi? Jesteście gotowe? Jesteście przygotowane? Jesteście ugotowane? W takim razie jazda. Bluźniaki. Wczesnym porynkiem. Desperados. Zobaczył wymarzoną. Proszę zobaczyć dwa regały dalej. Akurat! Zwiększyć swoje szajsy. Wykorzystany. Życzę samych dobrych emocji. I nie zapomnijcie odlać kwiatuszki. To już był koniec. Można zablokować iPhone. Subskrybujcie, kochani i niekochani, bo jeszcze kilkanaście subskrypcji i będzie nowa rubryka. A potem jeszcze planuje się nowa, ale to trzeba parędziesiąt subskrypcji. Będzie ciekawie. I będziecie jeszcze się chwalić, że subskrybujecie mój kanał. PROPONUJĘ się PRZYJAŹNIĆ rodzinami humoru intelektualnego. Do zobaczyska.